Witam wszystkich. Koniec miesiąca, koniec grudnia. Sprawdzimy, jak wyszło w tym miesiącu ze zużyciem prądu. Było tysiąc trzysta osiemdziesiąt pięć. To wtedy sobie zapisywałem. tysiąc trzysta osiemdziesiąt pięć. Teraz mamy tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt jeden. To nam daje trzysta sześć dokładnie kilowatogodzin za miesiąc grudzień. Za cały miesiąc grudzień trzysta sześć kilowatogodzin. Pogoda była różna, można powiedzieć. Przez święta było minus czternaście. Tak, tyle było. Yy, oczywiście w nocy, w dzień było tak minus dziesięć, minus dwanaście, w nocy spadło do minus czternastu nawet. Teraz akurat jest ciepło, dzisiaj jest plus trzynaście na dworze, także pogoda jest różna. Było sporo dni na zero, na minus yy, do pięciu było sporo dni. Także miesiąc jest taki różnoraki, jeśli chodzi o, o temperaturę, ale no było w miarę zimno. <clears throat> trzysta sześć za grudzień, mi się wydaje, że nie jest tak źle. Ogrzewanie y, domu plus woda użytkowa. Teraz tak, yy, od razu powiem, yy, niskie zużycie jest w tym domu. Dlaczego? Już ktoś tam pisał, że yy, jeśli chodzi o zużycie, że komuś tam więcej wychodziło. Dlaczego? Jest to dom szkieletowy, ja przypominam, dom szkieletowy, to jest parterowy, sto metrów kwadratowych jest na parterze, u góry jest strych na całości, ale jest, jest ocieplony, jeszcze jest nieskończony, ale jest nieogrzewany. Także to jest tylko ogrzewany dół, te sto metrów, tu jest sto procent podłogówka. I teraz tak, jeśli chodzi o ściany, ściana jest to trzydzieści jeden centymetrów grubości. dwadzieścia siedem centymetrów to jest sama wełna. I y, ja robiłem takie wyliczenie na takim kalkulatorze w internecie. I wyszło mi tak, ja sobie wpisałem dokładnie wszystko, co się znajduje, yy, z czego się składa ściana, strop i, i dach. I wyszło mi, że ściana to jest yy, U zero dwanaście, yy, strop to jest U zero dziesięć, a dach U zero szesnaście. Tak mi wychodzi teraz, więc jest to bardzo ciepły dom. Nie ma co porównywać do domu murowanego, dlatego mówię, skąd jest to niskie zużycie. Dom murowany ma dużo mostków, y, y, tych mostków termicznych, którymi są y, beton. Beton jest głównym mostkiem termicznym. Wszystkie, wszystkie robione Te wylewane wieńce i to wszystko, co jest z betonu, to jest mostek termiczny, przez który ucieka najwięcej ciepła. Tutaj tego nie ma. To jest cały dom szkieletowy, czyli tylko drewno i wełna. Wełny jest dużo, nie oszczędzałem, chociaż i tak myśl, myślę, że mogłem dać więcej, bo tutaj jest na elewacji jest dwanaście centymetrów wełny, mogłem dać piętnaście. No dobra, już trudno, dałem dwanaście i tak jest dobrze. Teraz tak, robiłem jeszcze taką analizę, jest taka strona internetowa Ciepło Właściwe. Robiłem tam analizę tego budynku, wpisałem wszystkie parametry, wielkość pompy, ilość metrów grzania, no dokładnie wszystkie parametry, z czego się, z czego jest dom wybudowany i wyszło mi, że na, na tą powierzchnię potrzeba mocy trzy kilowatogodziny, czyli trzydzieści watów na metr kwadratowy. Ogólnie przy murowanym domu się uważa między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt watów na metr kwadratowy, chyba że ktoś naprawdę bardzo dobrze docieplił. Yy, tutaj wyszło mi trzydzieści watów. Wyszło, że potrzebuję tutaj moc pompy na jakieś trzy, trzy do trzy trzy kilowatów. No nie ma takich pomp, jak wiemy o tym. Są tylko klimatyzatory. Plus woda użytkowa, czyli wyszło mi tam, że równo trzy i pół kilowata taką potrzebuję moc y, źródła ciepła do zasilania tego budynku. Mam pompę siedem kilowatów. Mi się wydaje, że nie, nie wiem, czy tu jest w ogóle jakaś różnica. Według mnie zużycie prądu jest bardzo niskie przy tej pompie, więc mi się wydaje, ona cały czas chodzi sobie tak na minimum. Ten wentylator nawet za mocno się nie kręci. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, jeśli chodzi o wentylator. Ale słyszę, że sprężarka sobie swobodnie na, na jakby wolnych obrotach hula, <laughs> można tak powiedzieć. Ona dopiero przy rozmrażaniu się, ja słyszę, że ona pracuje bardziej, głośniej, wydajniej. Widocznie wtedy potrzebuje najwięcej mocy do rozmrażania. No i to w sumie tyle. To co? No to w takim razie w styczniu za miesiąc... Aha, jeszcze ktoś tam pisał yy, o te ustawianie yy, na sterowniku, ten harmonogram taki, krzywą, o, krzywą, jeśli chodzi o tą krzywą. Wiecie co, ja tej krzywej nie ustawiałem, jakoś tak cały czas nigdy o tym nie pamiętam, żeby pobawić się trochę dłużej w to. Ja raz sobie Przy tym stanąłem, pogrzebałem. To jest, kurczę, według mnie, jak dla mnie, to jest taka trochę czarna magia. Według mnie to powinien zrobić jakiś yy, spec, który się na tym zna. Yy, gościu, który po prostu montuje tą pompę, on się zna na tym, on to powinien ustawić yy, jak najlepiej. Ja trochę się przy tym bawiłem. Według mnie, jak dla mnie, to jest takie trochę niepotrzebne, bez sensu. Ja wolę, żeby było ustawione tak, jak jest. Ja sobie włączam, ja mam cały czas ustawione na, jak jest zimno, poniżej zera, ustawione mam cały czas na dwadzieścia siedem stopni yy, wodę. I teraz tak, yy, jak wracam do domu po pracy, o piętnastej wracam, to tak o czternastej sobie na aplikacji telefonem przełączam na dwadzieścia osiem stopni. Jak przyjeżdżam do domu, no to pompa już sobie chodzi, po piętnastej już zaczyna się nagrzewać, bo tak normalnie wstaję rano, jest około dwadzieścia jeden i pół, dwadzieścia jeden nieraz zależy jak zimnie jest, do dwadzieścia jeden i pół, jeśli chodzi o temperaturę zero i minus. I teraz tak, wracam, zaczyna się nagrzewać, no to wieczorem mamy już dwadzieścia dwa. Wieczorem przed samym spaniem zmniejszam na dwadzieścia siedem stopni i tak jak mówię, dopiero, dopiero po południu przełączam z powrotem na dwadzieścia osiem i tak jest cały czas. Tak jest ustawione i po prostu mi się wydaje, że, że jak dla mnie to jest, to jest prosty sposób i tyle, tak? Nie wiem, kto, ktoś po prostu inny musi sobie sam dobrać do swojego y, budynku odpowiednią y, temperaturę. No, jak ktoś nie lubi tam sobie wchodzić i przełączać i myśleć o tym, no to, no to te, te krzywe musi sobie ustawić. To po prostu trzeba dojść do tego, co, co i jak z tym. Ja może któregoś razu popatrzę, jak to y, rozwikłam, jak to, jak to ma być, to, to może nagram filmik i wrzucę. Wrzucę wam yy, i zobaczycie, jak to mniej więcej się robi. Dobra, ja już będę uciekał, bo już tu mamy osiem minut. Także co, mamy koniec roku, trzydziesty pierwszy grudzień, witamy nowy rok. To co, no to wszystkiego dobrego dla Was w nowym roku. Yy, niskiego zużycia prądu przez Wasze pompy. <laughs> I co, jak najniższego kosztu za energię, za ogrzewanie. To dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej.